Cześć, witam Cię na kanale Trening Fitness. Przed nami low cardio, czyli trening cardio z niską intensywnością i bez podskoków. Jest idealny dla osób początkujących, dla osób, które mają problemy ze stawami. Jest również bardzo przyjazny dla Waszych sąsiadów. Jeśli jesteście już gotowi, to zapraszam serdecznie. Zaczynamy. I zaczynamy. Ustaw szeroko stopy, palce stóp na zewnątrz. Przed nami półprzysiad i wyciągamy ramiona w górę. Staramy się tutaj mocno zaangażować nie tylko dół, ale również górę. Mocno ramiona wysoko. Trzymaj proste plecy, napięty brzuch, wdech, wydech. Jeszcze. Proste plecy, mocny brzuch. Jeszcze, jeszcze. Pamiętaj, że kolana pracują na zewnątrz. Pięty dociśnięte i w górę. Wdech, wydech. Ostatni raz. Ok, maszeruj i popatrz, kolejny krok. Przenosimy nogę do boku, wystawiamy palce stopy jak najdalej w bok i jednocześnie dodajemy ramię do góry, nad głowę. Jesteśmy gotowe? Jedziemy razem. I mocno. Wysoko do góry. Proste plecy, mocny brzuch i sięgaj nogą jak najdalej do boku. Nie podskakujemy, ale za to staramy się robić jak największy zakres ruchu. Pamiętaj o równym oddechu. Wdech i wydech. Ok, maszeruj. Maszerujemy. Kolejny krok. Skater bez podskoku. Przechodzisz do boku i przenosisz nogę za nogę. Ramiona szeroko i dół. Jedziemy razem. Duży krok. Sięgaj daleko. Mocno, mocno. I szeroko ramiona. Dawaj jeszcze.
Ostatni. Ok, maszerujemy. Maszeruj szeroko i popatrz. Step out i cios. Dłoń na wysokości barku. Mocny brzuch. Gotowa? Jedziemy razem. Mocne ramię. Sięgnij ręką mocno w bok. Wdech i wydech. Jeszcze, jeszcze. Wdech i wydech. Ok, rozluźnij. Przed nami kolejny krok. Popatrz. Krok skrzyżny i na końcu 3 razy ugięta do tyłu. Ok? Krzyżujesz nogę i ugnij tył 3 razy. Gotowa? I jedziemy razem. Skrzyżuj. 3, 2 i w drugą stronę. 3, 2 i zmień. Dawaj jeszcze ze mną. Krzyżujesz nogę i 3 razy ugnij. 3, 2 i zmień. Pięknie. Obszerny ruch. Jeszcze, jeszcze. Pracuj również ramionami i równy oddech cały czas. Ostatni. Świetnie, pięknie. Maszerujemy. Całość od początku. Pamiętasz pierwszy nasz ruch? Przysiad w dół i do góry. Ok? Szeroko maszerujemy. Przygotuj się. Postaraj się robić jak największy zakres ruchu i lecimy razem. Dół, góra. Dół, góra. Mocno pracuj ramionami. Zamach w dół i do góry. Wdech i wydech.
Go down, salute the sun, you're the morning
Jeszcze. I troszeczkę niżej, jeśli możesz.
Dawaj, dawaj. I ramiona wysoko, wyraźnie nad głowę. Ostatni i luz. Maszerujesz. Przed nami tap step. Pamiętasz? Ramię do góry. Sięgasz nogą daleko do boku. Ok? I jedziemy razem. Postaraj się trzymać rytm. Cały czas to samo tempo. Napięty brzuch. Jeszcze, jeszcze. Dawaj, dawaj, dawaj. Ok, maszeruj i popatrz. Skater do boku. Szeroko ramiona, noga za nogę i ramiona przed sobą. Ok? Mamy to? I jedziemy razem. Wdech, wydech. Góra, zejdź niżej. Góra, zejdź. Dawaj jeszcze. Pamiętaj, żeby stopa z przodu była cała przyłożona do podłogi. Od pięty po palce. Dawaj, dawaj, dawaj. Ostatnie sekundy. Ok, maszeruj. Step out i cios. Na zewnątrz. Mocny skręt. Wysoko dłoń. Przygotuj się. I jedziemy. I mocno ramię. Dawaj. Wydech, wdech. I jeszcze mocniej ramię. Sięgaj daleko do boku. Podkręcamy troszeczkę intensywność. Mocniej pracujesz na nogach. Mocniej pracuje ramię.
I luz, maszeruj. Przypominam ostatni krok z tej serii, czyli skrzyżny. 3 razy uginamy nogę do tyłu. Skrzyżny. 3 razy noga do tyłu. Jedziemy razem. Raz, dwa, trzy. I bok. Jak już to mamy, dołączamy ramiona. Pamiętaj również o ramionach. Wdech i wydech. Jeszcze, jeszcze razem. Duży, obszerny ruch.
Tell me what you're thinking, give me what you're drinking.
Do końca, do końca. I jeszcze raz.
Give me what you're drinking.
I luz, maszeruj. Pięknie. Przed nami ostatnia, trzecia seria. Wszystkie kroki już doskonale znamy. Staramy się teraz wykonać jeszcze większy zakres ruchu, dać siebie odrobinę więcej. Szeroko stopy. Oddychaj. Przed nami przysiad i ramiona. Jak największy ruch. I jedziemy. Wdech, wydech. Proste plecy. Nisko biodra. Pamiętaj, nie garbimy się. Patrzymy do przodu przed siebie. Wdech, wydech, wdech, wydech. Jeszcze razem. Dawaj troszeczkę niżej biodra.
Tell me what you're thinking, give me what you're drinking.
Okej, maszerujemy. Następny etap. Wyciągamy ramię do góry. Postaraj się odstawić nogę jak najdalej. Ramię wyciągnąć jak najwyżej do góry. Jesteśmy gotowe? I jedziemy razem. I trzymamy rytm. Daleko, daleko noga. Wysoko ramię. Ok, nie tutaj. Wysoko do góry. Jeszcze dawaj. Wydech, wdech. Pamiętaj o równym oddechu.
I marsz. Pięknie. Nasz trzeci krok. Skater. Bok, noga do tyłu za siebie. Pamiętaj o ramionach. Gotowa? Jedziemy. Bok, tył. Góra, dół. Wyżej, niżej. Popracują też uda i pośladki. Wypchnij biodra do tyłu. Dawaj, dawaj. Ostatnie sekundy przed tobą. Ok, i luz. Maszerujesz. Step out i cios. Szeroko stopy. Postaraj się tym razem zejść troszeczkę niżej na nogach. I jedziemy razem. Wydech, wdech. Mocno, mocno. Jeszcze, jeszcze. To nasze przedostatnie ćwiczenie. Postaraj się wyrównać oddech. I marsz. Ok, ostatni ruch. Skrzyżny. 3 razy ugnij w tył. Skrzyżny. 3 razy ugnij w tył, ok? Pamiętamy? Jak największy zakres ruchu. I zmień. I zmień. Wydech ustami, wdech nosem. Długi ruch. Do końca, do końca. Pracuj ramionami.
Okej, super, pięknie, ogromne brawo dla Ciebie. Maszeruj szeroko i głęboko wdech. Wydech. Wdech nosem, wydech ustami. Jeszcze raz. Dłonie na biodra, przenieś ciężar ciała raz na jedną, raz na drugą nogę. Przed nami jeszcze ekspresowy stretching na koniec. Teraz zatrzymamy się na nodze. Opuść jedną dłoń, drugie ramię wyciągnij do góry. Możesz również przyłożyć dłoń na udo. Oddychaj spokojnie. I zmiana. Tak samo. Dłoń na podłogę lub na udo. Wyciągnij ramię do góry. Wdech, z wydechem oprzyj dłonie na udach. Ustaw stopy na szerokość bioder i wypchnij jedną nogę do przodu. Ustaw stopę na pięcie, palce zadarte na siebie, biodra daleko do tyłu. Jeśli możesz, chwyć za palce stopy. Rozciągamy całą tylną taśmę, pośladek, udo, łydkę. Powolutku wróć do góry. Zmień nogę. Druga noga w przód, biodra do tyłu. Tak samo, jeśli możesz. Chwyć za palce stopy. Wdech i z wydechem powoli, kręg po kręgu w górę na końcu, barki, głowa, rozluźnij. Bardzo dziękuję Ci za wspólny trening. Koniecznie daj mi znać na dole w komentarzu, jak było. Jeśli Ci się podobało, to koniecznie zostaw kciuka w górę i do zobaczenia na następnym treningu.